Widzimy nadstawkę w ulu warszawskim zwykłym, której, do której się nie wprowadziły. Wcześniej nadstawka ta z pięć sześć lat stała niewykorzystana. Coś, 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 nie wiem, coś mi tu waży. Coś tu waży. Coś tu waży, ale, ale nie aż tak tyle. Nie mam. Nie, pusto. A w, w głowie mi się chyba ważyło. I teraz co my tu zobaczymy? Zobaczymy, zwrócimy uwagę na zawartość miodu. Inaczej teraz ustawimy. Zobaczymy, jak to się będzie wyglądać. O, sprawdzimy, czy jest miód. Nic więcej. Coś, coś może z nadstawką. Może ktoś mi od-, napisze dlaczego. Tu jest miód. Góra, dół. Miód. Znaczy się jest tutaj pierzga, ale jest także i miód, który będzie można zabrać. Przełożyłem, przełożyłem miodobranie. No bo przełożyłem. Miód, miód jest do zabrania. W tej chwili tylko zrobimy leczenie, leczenie pszczół i nic więcej. Dlaczego one się tak po... Trzeba będzie ich przejrzeć.